Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Skoro Counter-Strike 2, czyli nowa wersja Counter-Strike'a Global Offensive nadchodzi wielkimi krokami, już mamy betę, wiadomo, jeszcze póki co tylko dla wybranych osób. Stwierdziłem, pokażę wam młodszemu gronu, jak to kiedyś się kupowało CS-a, jak wyglądało wydanie fizyczne w kilku wersjach. Oraz takim wyjadaczom boomerom jak ja wrzucimy wspomnienia. Zajdzie trochę sentymentem, a cię nostalgią. Zobaczycie dosłownie trzy różne wydania. Trochę tego mam. Pokażę wam, jak to wyglądało kiedyś, czym to się różniło. Od razu mówię, te dwa to praktycznie to samo. Jak widzicie, to niemieckie, tylko kolorkiem się różni tego napisem PC. <laughs> Inny kolorek. Tutaj wam pokażę tą jedną z tych dwóch. No i tutaj mam jeszcze dwa inne wydania z Polski. Czyli trzy różne wydania. I w każdym z tych trzech wydań znajdował się kluczyk, który aktywował 1.6, czyli pierwszego, jedynego CS-a. Wiadomo, <laughs> nie tak dosłownie jedynego, teraz to już się tego naprodukowało. <laughs> Dobra, zaczniemy od klasyki, czyli Counter-Strike 1. No w końcu dwójka nadchodzi, co tu nam oferowało? Było takie pudełeczko oferowało nam ładną oprawkę, rozmiar, jak widzicie, klasycznie DVD. Wtedy jeszcze nie było DVD. Sam kłamie, widzicie? Ale dzień po Prima Aprilis. <laughs> Chodzi o opakowanie po prostu, nie? To jest takie późniejsze wydanie. Tu mamy taką płytkę. O kurde, palec sobie skaleczyłem, a nie o tym. No i zobaczcie, tu mamy Counter-Strike'a 1. W środku się znajdował kluczyk jeszcze takiego opakowania, nic tu specjalnego nie było. Ja tu widzę, mam kartkę. <laughs> Ktoś mi kartkę zostawił z CDK-em, kurde. <laughs> Dobra, nic tu nie ma specjalnego w środku. A ja sobie takie czasem gry kupuję, mimo że mam CDK-a, co nie? Danego do konta, po prostu sobie kupuję, żeby mieć oprawkę, bo lubię mieć wydania fizyczne. Ja wiem, dziwny jestem. To mamy te drugie takie. I tu już mamy jakąś karteczkę z instrukcją, jak widzicie, gdzie jak strzelać, te sprawy. Z tyłu się znajduje CDK oraz informacja, to jest, jak widzicie, wydanie 1.6 z Chiro. To jest wersja niemiecka. Potem widać, czyli mamy tu 1.6 plus Chiro, czyli Counter-Strike Condition Zero. Taka ciekawostka, jak ktoś kupił Counter-Strike'a Condition Zero, no to dostawał po prostu 1.6 wtedy. Oraz po prostu Condition Strike Deleted Sceny, czyli skasowane sceny, ponieważ tu wam powiem taką ciekawostkę, to już przejdziemy do drugiego, kolejnego pudełeczka. Tu mamy Counter-Strike Condition Zero. Pierwsza kopia CS-a zakupiona fizycznie.
W sklepie poszedłem, z tego co pamiętam kosztowało mnie na swe czasy jakieś 70 parę złotych, no prawie 80. Tak wygląda pudełeczko z przodu, bardzo fajnie. Tak obok, tak z tyłu, możecie sobie przeczytać, jakie wymagania, jakie bajery, co nie. Jak widzicie, tutaj jest naklejeczka, jest bonus z Half-Life 2, bo musicie wiedzieć, wtedy jeszcze Half-Life'a 2 nie było. No i tutaj sobie możemy wyciągnąć delikwenta, bo tutaj mamy taki kartonik. Jak widzicie, to jest to samo prawie, co nie? I tutaj co mamy? W tym wydaniu to jest dosłownie wydanie o wiele bogatsze od tego, ale chodzi o to samo. To dostajemy to samo, po prostu na płytce baje z teaserem czy jakimiś tam filmikami z Half-Life'a 2. Widzicie, fajnie się błyszczy, naprawdę fajny w dotyku. <laughs> No i tu otwieramy, co mamy w środku, już wam powiem. O kurde, <laughs> zapomniałem jak. To są moje takie początki, co ja tu posiadam za kartki, zobaczmy, czy wam to mogę pokazać. A, pamiętam, rachunki, bo swego czasu jak dodawałem sobie tutaj, jak swego czasu jak dodawałem, on CDK ja też wyciąłem sobie tu, przyciąłem, <laughs> przykleiłem, zamarzę go palcami. Było kilka płytek, czyli z Counter-Strike'ami Starka plus bonus Halfa dwójki. Pamiętajcie, to jest bonus, to nie jest Half-Life 2. Jak widzicie, to wydanie jest o wiele bogatsze i tu mamy jeszcze książeczkę. Jak widzicie, polskie fajne wydanie, najlepsze na świecie, sieciowa gra akcji, co nie? Tu mam wyciętego CDK-a, jak widzicie sobie tu go wkleiłem, właśnie tego paluchami go zasłaniam. <laughs> No i co tu mamy w książeczce? O, no jakieś tam informacje, pierdółki, co nie? Na temat gry, gwarancja, inne duperelki, co nie? Jakaś instrukcja, jak widzicie, fajnie to wygląda. No i to było takie średnie wydanie, wam powiem. Jeśli chodzi o typowo grę na tamte czasy, bo były jeszcze big boxy, ale wydanie jak najbardziej, jak widzicie, spoko. Można było z takiego CS-a kupić, użyć CDK-a, dodać na Steama i po prostu położyć sobie na półeczkę. Jeszcze tutaj kaliber dla porównania, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. To są dosłownie te same wydania, tylko to wiadomo jest lepsze, bogatsze. W obu przypadkach dostajemy te same gry dosłownie. I trzecią wersją płytkową jest po prostu Half-Life. Jak wiecie, kurnie to Counter-Strike to zaczął jako mod do Half-Life'a. I tutaj tu mamy taki pakiet zbiorczy Half-Life'a, w którym dostajemy na jednym CDK-u kilka gier, w tym właśnie Counter-Strike'a. Po prostu wam poczytam, bo to jest dość ciekawe.
Tu mam CDK, ja znowu go będę zasłaniał. <laughs> Ale najpierw poczytajmy, jakie gry dostajemy w zestawie. Dostajemy taką małą karteczkę. Kod pozwala na uruchomienie za pośrednictwem programu Steam. Counter-Strike, Team Fortress Classic, Day of Defeat, Half-Life. No kto by się spodziewał? Deathmatch Classic, Opposing Force, Ricochet. Blue Shifta nie ma? Chyba Blue Shifta nie ma, ale powinien być. To żeby nie było, że ściemniam. Możecie sobie sami przeczytać. Kurde, kocham tę nową kamerkę. Jest bardzo fajna, to nie? <laughs> No i co mamy w środku? No w środku mamy płytkę, taką pomarańczową, plus jest książeczka. Ja wam pokażę, jak wygląda książeczka. No książeczka wygląda tak. No, standardowo jakieś tam informacje są w środku, co nie? Jakieś inne pierdółki, gwarancje, opisy. Inne takie tam. O, tu mamy na przykład z CS-a chyba. Zobaczmy. A nie, z Half-Life'a. No tutaj mamy jakieś opisy gry, jakieś właśnie szkice, inne takie duperelki. Jak ktoś się jarał grą, to jeszcze bardziej mógł się wczuć w ten klimat, właśnie przeglądając takie papiery, bo dość często były jakieś projekty pokazujące jakieś tam szkice, jak to miało wyglądać, różne takie ciekawostki po prostu, co nie? No i to też jest też wydanie polskie. Możecie przeczytać tutaj dokładnie. Ale fajnie to się odbija, co nie? Widzicie, polskie fajne wydanko. I tu też w pakiecie jest Counter-Strike 1.6. Jeszcze taka ciekawostka, jeśli chodzi o CS-y. No to wam powiem tak. Jak tu widzicie, Counter-Strike 1.6 był dorzucany do Half-Life'a 1. Tak na przykład Counter-Strike Source był dorzucany jako dodatek do Half-Life'a 2. No i myślę, że tym pięknym akcentem kończymy. Takie ciekawostki. Mam nadzieję, że się wam nowa kamerka podoba. Możecie zobaczyć, że mam co zaprezentować w końcu. Nie będę ściemniał, byłem trochę zazdrosny o innych streamerów, że mają takie, wiecie, wypasione kamery, mogą pokazać swoją kolekcję i to trochę mnie dupa piekła, nie będę ściemniał. No i teraz poukładałem tutaj, tu, tamto, żeby jeszcze fajnie wyglądało, ale to jeszcze tak będzie poprawione. <laughs> No, to trzymcie się, na razie, hej. Kurde, klikaj, klikaj, klik, klik, klik.